Dzień dobry. Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, na jaką wypłatę możesz liczyć, zaczynając swoją karierę jako junior developer. Serdecznie zapraszam. Z racji tego, że podpisałem kontrakt na kolejny rok, pragnę się z Wami podzielić kwestią związaną z zarobkami programisty. Oczywiście cyferki to nie wszystko. Wypłata dla każdego powinna być kwestią indywidualną. Powinieneś zarabiać tyle, aby wystarczyło Ci na miesięczne wydatki i coś jeszcze, żeby zostało. Najlepsza wypłata to taka, która pozwala codziennie rano wstać i z uśmiechem na twarzy zasuwać do pracy. Nie przedłużając, zapraszam do cyferek. Ja na swoim pierwszym kontrakcie dostałem 1630 euro na rękę. Mój kolega pracujący w Belgii dostał podobną sumę pieniędzy, czyli jakieś 1600 euro. Tak to się plasuje, jeśli chodzi o zarobki za granicą, bądź w tych dwóch krajach. Jeśli chodzi o Polskę, to z moich znajomych, którzy od razu po zakończeniu bootcampu poszli do pracy, dostali, zerknę tylko sobie w notatki, 3250 zł, a najlepsza osoba dostała 4250. Pan A zarabia 3250 zł na rękę, pan K 3500, X 3800, D 4000 i K 4250 zł, z czego 4 osoby są frontendami, a jeden jest backendowiec, który ma czwórkę. Oczywiście zarobków w euro nie można porównać do zarobków w złotówce, ponieważ siła nabywcza jest różna w tych krajach. Więc średnio w Polsce możecie liczyć na 3760 zł, a średnio za granicą możecie liczyć na
6800 zł, w zależności od kursu euro.
Pomimo małych pieniędzy na początku, warto się zahaczyć gdziekolwiek dla stażu. Skromne pieniądze, ale za to dostaniesz bardzo dużo doświadczenia. Starsi koledzy będą mogli Cię nauczyć o wiele więcej niż sam byś się nauczył i Twoja wypłata będzie z każdym rokiem bardzo dynamicznie wzrastać. Podziel się w komentarzu, ile wynosiła Twoja pierwsza pensja, o ile się nie wstydzisz. W kolejnym odcinku dowiecie się, ile potrafi dostać junior developer podwyżki po pierwszym kontrakcie. A także podzielę się, ile zarabiają inni doświadczeni programiści w Holandii. Dzięki Wam kanał się powoli rozwija, jest już Was 150 osób. Wielkie dzięki za to, że jesteście. Udanego tygodnia i widzimy się za tydzień. Tadam! Koniec. Dzięki Wam kanał się powoli rozbija. Rozbija? Nie, to za bardzo popieprzyłem.
No, to potem jak już usłyszeliście, ile zarabia programista, to możemy lecieć do roboty z uśmiechem na twarzy.